Witajcie, z tej strony Krzysiek z internetu. Z jednej strony chciałem Wam pokazać, jak zaczynam proces, jak uruchamiam główny link do nowego osiedla. Jak tu widzicie, tutaj mamy O L T a, tu mamy przełącznicę, tutaj mamy taką półkę organizacyjną, organizery i tutaj mam takie jedno osiedle do, do uruchomienia. I tutaj z szefem rozmawialiśmy, jaki port wykorzystać i tak dalej. Mam tu jeszcze dwa, trzy porty w tym goszczu kabli, ale stwierdziłem, że nie potrzebuję, bo szkoda całego portu zużywać na planowo jest szesnaście plus sześć, to jest około dwudziestu, dwudziestu dwóch, czterech tam końcówek, to czyli powiedzmy tak po naszemu to jest pół portu, bo na jeden port staramy się nie przekraczać splittera sześćdziesiąt cztery. Mamy jeden tutaj, jak widać, splitter, szesnastka. Ostatnio byłem sobie, liczyłem, mamy trzynaście końcówek niewykorzystanych i w ten główny port będę się wpinał. A w ten sposób, to jest główny, trzy linki idą do splittera jeden cztery, czyli końcowe klienckie. Taki nietypowy tutaj właśnie manewr zrobimy, że sobie wstawię tu na głównej złączce splitter taki malutki jeden dwa. Tego zredukujemy z jeden szesnaście na jeden osiem i dalej mi zostanie pięć końcówek. Z tego jeden dwa sobie wyślę sygnał na tą nową budowę. Co w tym takiego nietypowego? Bo będą po drodze trzy splittery, czyli jeden dwa główny, jeden osiem główny, no i jeden cztery zostają wolne. I mamy już trzy splittery. Trzy splittery po drodze i to jest trochę u nas nietypowe rozwiązanie. Szef zaproponował, żebym pospało je ze sobą, ale stwierdziłem, że nie, żeby mógł w każdej chwili zawsze coś zmodyfikować, sprawdzić. Akurat dzisiaj to robię, bo ten jeden tam splittery to wszystko są y, instytucje. Dzisiaj święto takie powiedzmy, praktycznie nie pracuję, więc mogę sobie na spokojnie rozłączać, poprzekładać, poustawić tak jak powinien, bo mam tutaj o na przykład splitter jeden cztery tu u góry, tu mam jeden szesnaście na dole, bo tu tylko jeden mamy, a reszta już są tak zwane punkty wyniesione i będziemy sobie tutaj walczyć dzisiaj. A to jest prosta sprawa, sobie poukładam tutaj już. Aha, co jest najważniejsze, co chciałem, że są trzy splittery i nawet jak liczymy budżet mocy, że mamy jeden dwa i jeden osiem, to jest powiedzmy szesnaście, to nie, to budżet mocy nie wyjdzie taki sam co splitter, sama jedna sztuka jeden szesnaście. Zobaczymy, sprawdzimy. Wyciągnę sobie tutaj właśnie jedną końcóweczkę. Jak widzicie, ładnie się spakowałem na dzisiaj, żeby porobić.
Bo dlaczego? Bo każde wtrącenie sygnału, bo to szesnastka robi ci raz wtrącenie sygnału, inaczej to wygląda. Ma splitter jeden dwa, czyli złączka, splitter, złączka, splitter jeden osiem, złączka, splitter jeden cztery. Zawsze korzystniej wyjdzie, jeśli wstawisz splitter jeden, bo tych złączek zlikwidujesz, które potrafią najwięcej tłumienia wprowadzić z całej, nawet na pięć kilometrów całego linku. Tutaj startuje minus dziewięć osiemnaście teraz mi pokazuje. No zobaczymy, czy po modyfikacjach będzie to samo. No witajcie z powrotem. Jak tu widzieliście, trochę się pomęczyłem. Wszystkie urządzenia podniosłem do góry, bo tu miałem tą szparę. Na początku myślałem, żeby sobie tego pigtaila, tą półkę z splitterami sobie wstawić tu, ale stwierdziłem, że będzie tutaj tych nadmiarów będzie za dużo już, więc stwierdziłem, że zostawiam sobie to na dole, ale wszystkie urządzenia sobie, jak to widać, ścisnąłem bardziej i mam wyżej. Tak jak na podklatkowym filmie widzieliście, ja sobie odmierzałem, czy mi starcza aż do tego punktu najgorszego, czyli środek, tak? I paradoksem jest to, że miałem, wychodziłem około szesnastu, a mam teraz piętnaście pięć. Minus piętnaście pięć, żeby ludzie wiedzieli, że... No i szef już mi potwierdza, że jest wszystko ok. Że poziomy sygnałów mu się podobają. Sam się zdziwiłem, że dołożenie splittera nie pogorszyło mi sygnału, a teoretycznie powinno. Bo to jest dodatkowe złącze i dwa urządzenia, nie jedno urządzenie rozdzielające. Dobra, ja jeszcze muszę sobie tutaj... No i sobie nowe opisy zrobiłem.
Jak to widać, przede wszystkim trzeba opisać ładnie, żeby ludzie wiedzieli, co z czym jest podłączone. I tyle. Jakoś to chyba wyszło, moim zdaniem. Jakoś to poogarniałem. Najgorsze są tu właśnie te złączki, że masz między splitterami je łączysz, to ja zawsze ustawiam ostatni ze splittera, co wychodzi, z pierwszym ze splittera, czyli wejściem, je łączę i je chowam gdzieś tam głębiej. Tutaj są schowane. I one, jak widzicie, są tasiemkami opisane, żeby było wiadomo, że białe to jest jeden splitter, niebieski w tym przypadku to jest drugi splitter, to jak to widać, tu też mamy oznaczone. Ja sobie tutaj zwykłymi taśmami kolorowymi izolacyjnymi sobie zaznaczam, o, jak widzicie, nie wiem, czy dokładnie widzicie, czy nie. W ten sposób sobie to organizuję. No, niech to sobie na półeczce ładnie leży, to jak to widać, o, są tasiemkami, od razu kolorystycznie sobie lokalizuję, które to są F T T H klienckie, na przykład tutaj widzę, zaraz będę opisywał. I tyle. Taka niby prosta rob-, praca miała być, ale widać, że wszystko musiałem poprzekładać, bo tak sobie stwierdziłem, że będzie ładniej. No nie ładniej, funkcjonalnie, żeby nie rozwalać się na całą skrzynkę, bo za niedługo jakieś urządzenie może tu dojdzie. Tu przerwa była ze względu na to, że kiedyś tu był switch korowy, teraz jest skrzynka obok, ma osobne zasilanie, osobne wszystko. Jak to widać, tu jest taki szum. To jest wentylacja wymuszona, żeby urządzeniu chodzić. Tu nie ma za bardzo jak klimy dać. Ale to zobaczymy. Jak to widać, w miarę porządek jeszcze na skrzynce mam. Dobra. Jeszcze jeden patchcord mi został do wpięcia. Właśnie ten sygnał, który tak walczę. No, na ten dzień, dzień dzisiejszy Wam po-, pokazałem, jak to się zaczyna. Nie, nie pokazałem Wam, pan, panie Habranki. Czyli stąd muszę sobie wysłać sygnał tu. Czy to wyznaczę mi tu, czy tu, czy tu. To i tak patchcord już se muszę przyszykować. A jaki sobie patchcord przyszykować? Na pewno metrowy. A zazwyczaj no, człowiek właśnie tak myśla. A po co czyścić złącza? Są świeże. Nikt nie wyciągał. A szef mi nieraz mówi, Nieraz ludzie z kamerką podchodzili do tych złącz, mówią, że nawet fabrycznie są trochę brudne. Potrafią być. Dla pewności właśnie. Dla pewności. O. Mamy praktycznie zero. No, minus zero, zero przecinek dwadzieścia sześć. Czyli zerówką startuję stąd. Kabel mam przeszykowany. Mam pomierzony mniej więcej. Ja się pakuję. Jadę do domciu.